Spójrzcie na te kwiaty, które zerwałam. Kasia, mocniej, żeby wypadły. Nie! Słyszycie? To dziwne, o co oni mogą się kłócić. Chodźmy popatrzeć.
Spadaj stąd, głupku! Zaraz skopię ci tyłek!
Dziewczyny, pośpieszmy się! Chłopcy, nie bijcie się! A wy co, pokłóciliście się o brudne skarpetki? Nie, nie. Nie mogli ustalić, to głośniej beka. <laughs> Ale serio, co się stało z waszą męską przyjaźnią? Byliście przecież braćmi, prawda? Ludziska, dajcie lajka, aby nasi chłopcy znów się pogodzili. Pomóżmy im!
Nie potrzebuję takiego brata! Nie potrzebuję cię! Zawsze próbujesz coś udowodnić moim kosztem! Patrzcie, jakie trudne słowa! Kolejny żart od Jurka! No właśnie, to żart. Nie jesteś już moim przyjacielem. Ani ty moim!
Wiecie, że Ross cały czas mnie pyta, co będę teraz robić? Tak, mam dość, próbujemy im pomóc, próbujemy pogadać, nie da się nic zrobić. No świetnie, a do mnie nie przyszli. A Jurka widziałyście? Cały czas się mnie czepia, bo nie ma nic do roboty. I jeszcze chce być asystentem czarnego maga. Musimy ich pogodzić, albo zepsują nam całe wakacje. Zaprośmy ich na nasz piknik. Zrelaksują się, porozmawiają. A ja jej mówię, że może zatrzymać resztę. <laughs> No a wy, chłopcy, macie coś do opowiedzenia? Na pewno macie wiele wspólnych historii. Zawsze się świetnie razem bawicie, prawda?
Pewnego razu ten jeden położył na moim krześle poduszkę pierduszkę, a potem przez pół roku wszyscy nazywali mnie Pierdoła.
<laughs> Pamiętam, ale wcześniej ci się to podobało. <laughs> No chyba.
A on podstawił mi nogę i wleciałem w dyrektora.
<laughs> Tak, to było śmieszne. Tak.
Te cukierki są przepyszne. Spróbujcie.
Właśnie, Jurek, popróbuj. Właśnie, Ros.
Przestańcie!
Chłopaki, nie róbcie tego!
Przestańcie!
Zostaw to!
Przestańcie!
Zostaw!
Ros! Zostaw to! Ros! Tak, to był wspaniały piknik. Jakieś inne pomysły? Nie. Żadnej kolacji. Zostały mi tylko dwie koszulki. No dobrze, może nie niszczmy reszty naszych ubrań. Mój tata mówił, że prawdziwi mężczyźni negocjują w saunie, bo oczyszcza myśli i złe emocje. Tak, dobry pomysł. Od czasów starożytnych w Rosji. Julka, nie trzeba, rozumiemy.
Julka, nie trzeba, rozumiemy.
No jasne, że pomoże, jeśli ich tam zamkniemy. <laughs> No dobrze, dobrze, pogódźmy naszych mężczyzn. <laughs>
Co? Podgrzałyście dla nas?
Tak, w starożytnej Rosji używano saun. Właściwie to ja to mówiłam. No dalej, szybko, zamykaj ich.
Szybciej, zamykaj, zamykaj.
Pośpieszmy się, herbata uspokajająca. To jest najlepsza, staromodna herbata. Wypiją to i będą spokojni jak dwa dziki. Coś cicho. Rozmawiają sobie od serca. Cicho.
Ajajaj, ajajaj, strasznie gorące, aj.
Zadziałało?
Masz, weź to! Zaraz wyduszę z ciebie życie! Aj! A! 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 A!
Przestańcie już! I pijcie herbatkę! Uspokójcie się!
Masz, uspokój się! A!
Nie!
Zawiązuj, no dalej. A czy to na pewno jest konieczne? Oczywiście, że tak, dla wiarygodności. No dobra, chodźmy. Pa, pa. Tylko ciii.
Dalej, pospiesz się. Sam się pospiesz.
Chłopcy! Pomóżcie nam! Mamy kłopoty! Co to?
To jest moja połowa, a to Rosa. Podzieliliśmy się.
Będziemy musieli się zjednoczyć.
Co znowu?
Ros, Kasia zaginęła!
Jak to zaginęła?
Szłyśmy sobie zbierać kwiaty, a ona zaczęła krzyczeć. I pojawiła się mgła, czarna jak ten las. I już jej nie widziałyśmy. No co tak stoicie? Musimy ją znaleźć! Czarna mgła? Mogłaś od razu wspomnieć o jeźdźcu bez głowy.
Co tak stoicie? Pokażcie, gdzie to było. Au! Au! Czego wyjesz? Nie ty się zgubiłeś. Powinieneś krzyczeć Kasia! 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 Czy ty w ogóle wiesz, dokąd idziesz? Dlaczego prowadzisz? Masz wbudowany nawigator? A dlaczego miałbym słuchać ciebie? O, patrz, mech, północ jest tam. I jak ta informacja nam pomoże? A ty nawet tego nie wiesz. Chodzisz w kółko, uciekając przed każdym źdźbłem trawy i pajęczyny. Chodzimy przez ciebie w kółko. Chodzimy w kółko, bo ciągle narzekasz. Au! Kasia! Au! Kasia! Au! Kasia! Au! Kasia! Kasia! Mam dość ciebie i twojego Kasia, więc ty i twoje au możecie stąd spadać.
Chłopcy!
Więc spadaj stąd! Idę poszukać jej sam. Jasne, zobaczymy, jak daleko zajdziesz. I zobaczymy, cholerny nawigator. Chyba ty. Właśnie, że ty. Ty nikogo nie słuchasz, tylko gadasz. A kogo mam słuchać? Ciebie? Wszyscy wiedzą, że jesteś głupi.
Oni kompletnie oszaleli. Chciałabym, żeby Ross rozmawiał ze mną tak dużo, jak z Jurkiem. A może im zapłacimy? Mm-mm. Więcej pomysłów nie mam.
Ej, to moja bułka!
Kto pierwszy, ten lepszy.
To niesprawiedliwe. Ty zjadłaś trzy, a Roz żadnej. To znaczy, masz rację, Kasia. Jedz śmiało. On i tak jest już gruby. Aj! A masz! A!
Chyba wiem, co musimy zrobić. Musimy z nimi walczyć. Po co? Sytuacja i tak jest napięta. Julka, jesteś mądra, myśl! Jeśli zrobimy im coś złego, zjednoczą się przeciwko nam. Genialne!
O czym tam szeptałyście?
No oczywiście, że o was.
Co o nas?
Że jesteście straszni. Że on ma rację. Tak naprawdę nic nie umiesz, tak samo jak Jurek. Tak, co za bezużyteczne stworzenia. Może przysłali was do nas na zajęcia korekcyjne? Oddawaj czapkę. O, spójrzcie, chłopczyk będzie płakać. <laughs> Jak myślicie, który pierwszy pójdzie poskarżyć się mamie? <laughs> Dziewczyny, powinnyśmy im współczuć. Są tacy delikatni. <laughs> Chłopcy, może dać wam chusteczki? <laughs> O, jaki słodki maluszek, ojejejoj. Co za uroczy chłopczyk. Spróbujmy z tobą. Od razu, 100 razy lepiej. No kto jest taki słodki?
Co jest, brachu? Jak długo będziemy to jeszcze znosić? Wcale, brachu! Wystarczy! Jak nazwałyście mojego przyjaciela? Co wy sobie wyobrażacie?
Zadziałało! Uciekamy! Daj, no daj. Oddawaj tę kołdrę! Zablokowałaś mnie niby jak? Nogi nie mogą się ruszyć! Sorki, nie ma tu miejsca. No dobrze, dziewczyny, dobrze nam poszło. Pomogliśmy się pogodzić chłopakom. Tak, tak, całe szczęście. A teraz ci przyjaciele nie wpuszczą nas do domu. Świetnie! Ej, a dla mnie kawałek? To nie był nasz pomysł, żeby walczyć z chłopakami. No, trochę przesadziłyśmy. Trochę? Żyjemy właśnie w namiocie pod jedną kołdrą. To co, dziewczyny, będziemy znowu z nimi walczyć? Julka! To wymyślmy plan, jak zdobyć jakąś kołdrę. Przyjaciele, napiszcie w komentarzach, jak zdobyć kołdrę. Bo nam zimno!